Wiedzieliśmy, co to za duch, ale wypadałoby przeżyć.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
Wezmę taki zestaw.
There's been no reports of
To co, demon dla powtórki?
Będzie śmiesznie, jeśli będzie, nie?
Fajnie by było w sumie. Przepadam za demonami.
Aha, nie da się tego podnieść. Co to za obrazek? Nie, nie widzę, nie mogę zbliżyć się. Nie mam jak zbliżyć obrazu.
Bartek, chodź do utility, pokażę ci znowu coś.
Tu jest piesek, ale to, co to jest, nie mam pojęcia.
Podobna sytuacja co wcześniej.
Co tam?
Patrz, kość i cursed item.
Hej. I nice. Nie pytaj, gdzie jest, nie pytaj. <laughs>
Nie, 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 nie tykam.
Mi się wydaje, że na górze.
Możliwe. Włączyć korki?
Czy ja zrobię od razu tak, nie? A włącz.
Okej. Poszło.
Aha. Tutaj. Ten pokój. Telefon.
Super. Jest, 2 stopnie.
Powiedzmy, że damy tutaj. Cześć.
Uhuhu.
Gorące przywitanie.
Tak.
W ogóle, kogo mamy? Robert Harris. Tą kamerę wypadałoby przestawić, nie?
On sadzi dwie interakcje naraz.
Ach tak.
Otwiera drzwi i telefon.
Wiesz, że nie wiem?
Are you here? Are you close? Away. How old are you? Are you old? Where are you? Świetnie. Give me a sign. Dał mi signa, jakby nie patrzeć. Mamy EMF-kę? Nie mamy EMF-ki.
Posłuszna.
Odciski?
Nie.
EMF-ka, a.
Mamy w środku. MF2.
Ha! <laughs>
Powiedziała mi, że jest za mną, czyli na korytarzu.
Ona kłamie, nie słuchaj się jej.
A tu kłamczucha.
Dobra, obstawimy dom w kamerach. A co? Lepiej nie mieć niespodzianek. Mogę tutaj postawić? Powiedz, że mogę. Nice.
Mhm.
Aha! Coś tak czułem. Bo dla niewiedzących, ten pokój jest dziwacznie połączony. Właśnie. Czemu ja go nie widzę? Ten pokój jest dziwacznie połączony z tamtym pokojem, gdzie się rozłożyliśmy. Mamy freezing.
O. Gdzie? Mamy hunta.
Właśnie w tym pokoju mamy freezing. W tym, nie w tamtym, tylko w tym. Niby tutaj zdobyliśmy Spirit Boxa, ale tutaj zdobyliśmy freezing. Freezing master bedroomie.
Aha.
To fajny duch.
Onryo Twincy Mimic.
No ona mi robiła dwa ghost eventy w Boys Bedroomie, tak na marginesie.
Nani?
I to jeszcze przed tym delikatnie jak powiedzieli, że freezing jest w master bedroomie.
W sensie... Spróbujmy znaleźć orby ewentualne.
No.
Możemy się pobawić świeczką, może Onryo jakimś cudem. Pff, bawi się w Twinsy, ale no... Powiedzmy, że to Twinsy. No.
No, też mi się tak wydaje, szczerze.
A ja biorę świeczkę i czujnik.
Dobra, ja już tam sól zrobiłam i były odciski stóp, więc...
Nie! Czekaj, skoro tutaj powinieneś bardziej ochoczo zdmuchnąć tą świeczkę.
Czemu się zgubiłeś?
W sensie, o. Ja ci dam nawet, o, łap, coś takiego. Nie, wcale nie. Jaki nowy? Edgefield. Co? <laughs> Ja takie coś powiedziałem, przepraszam?
Ej, te kroki wcale nie są takie wolne.
Świeczkę dmuchnął. No widzisz. Ale domyślam się, jaki jest temu powód. Ta mapka dużej ilości ludzi strasznie laguje, szczególnie na streamie.
A u mnie chyba nie laguje, bo nikt nie krzyczy, tak? Dlatego ludzie unikają grania jej. Kiedyś też miałem, że strasznie mi na streamie ścinało tą mapę, ale teraz jest, myślę, zdecydowanie lepiej.
Masz jakiś traf?
To mam?
Jakiś traf w ducha? Bo mi się wydaje, że są to twinsy.
No chyba ta.
No bo podwójne interakcje.
To musimy się zająć czujnikiem ruchu. Ja kiedyś powiedziałem czajnik ruchu. Właśnie, o, Ninja też napisał. EO, EO, ikonka. Witam cię.
Jak tam twój czajnik ruchu?
A ja wiem. Nie, już czujnik chyba zaliczony. Jak to nie zaliczony?
Chyba nie.
Może jeszcze dopowiem co nieco o tych dwóch połączonych pokojach. Moja teoria jest taka, bo byliśmy świadkami, że no w końcu wdepnął, ale no byliśmy świadkami, że tutaj
Zaliczył się nam przynajmniej.
zagadał, a w kolejnym pokoju był freezing. <laughs> Moja teoria jest taka, że duch jest w czarnej dziurze, znaczy w ścianie. <laughs>
W łazience.
No. Cały szalony.
Bierzemy świeczunię.
Bierzemy świeczunię, dobra.
Czy ty mi świeczkę <laughs> zapaliłaś? <laughs> Weź, weź, weź.
Jaką w łazience chodzi?
Bro. My tu ci chcemy, duszku, niespodziankę zrobić, a ty nie.
Robimy mu romantyczną kolację?
Ze świecami. Witam.
A jak?
Cię serdecznie. Zapalaj świeczunię. A mamy zerowy sanity, przypuszczam. Przy takim sanity to każdy jest demonem. Zapaliłaś tą świeczkę? Czy nie zdążyłaś?
Nie zdążyłam.
Branoc Telfora. <laughs> Dzień branoc?
Skąd on hanci? No chyba stąd. Serduszko. A co to za serduszko? Aha! Na pomniejszeniu nie widziałem. A mniam, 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 mniam. Nie no, ty stąd nie hancisz. Proste, że tak. Dobra, wiesz co, duszek? Aha! Akurat skończył. Ale smadem i tak chyba dostał na twarz. Mój faworyt Twinsy, ale jeszcze chcę zobaczyć te zachowanie pośród świeczek.
Co robimy z tym duchem?
Dla mnie Twinsy, ale jeszcze zobaczę zachowanie pośród świeczek.
Ale kruks ugryziony.
To mnie ruszyło! Aż drgnąłem myszką. Chyba to było widać.
Zgasił. Raczej nie Onryo.
W sensie dostał przed chwilą smadżem na twarz, więc...
O. Był ugryziony?
Czy on muchnął dwie świeczki?
Tak.
Panie Onryo, może jednak to pan, a nie Twinsy. W sensie... Poszedł kruc, a...
O, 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 o.
Ej, nie, to chyba Onryo. Leci... What? Leci kruc i razem ze świeczką. Niby tam sekunda od odstępu, ale... Nigdy się nie bawiłem stresowanie w ten sposób, ale no chyba. Tylko był w końcu, koniec końców był hunt bez chyba zgaszonej świeczki. Gdzie on zhuncił? Czy on zhuncił na korytarzu?
Tak.
To by wiele wyjaśniało.
Ej, no teraz to mam mieszane uczucia.
Nie wychodź stąd. Zostań ze mną, duszek.
Nie no, to chyba Onryo. Nie ma bata. To wszystko tak szybko się dzieje, że zgasił świeczkę i zhuntował, ale mam wrażenie, że nie zobaczyłem dobrze, czy zhuntował z łazienki tam, gdzie też się pali świeczka. Jeżeli tak, no to jednak nie Onryo. Ale no... Chyba że mimik. Ale w takim razie gdzie są orby? Pfu, ale śmiesznie buty ułożył. Mam wrażenie, nie zobaczyłem dobrze, bo wszystko tak szybko się dzieje. Zdmuchnął tą świeczkę i zaczął w łazience. Co przekreśla Onryo jednak.
O, ruszył tu.
Prysznic odpalił.
Dopiero co...
To jest Ghost Event. To musi być Ghost Event. Siema.
Okej.
Tu zostań z nami, duszek.
Nienawidzę tej No.
Nie. No pa jak on wali podwójne interakcje.
Nie, dobra.
Hunt bez gaszonej świeczki. Myślę, mamy pewność. Potem mieć niespodzianki, tak? No to twinsy, tak jak z góry było założenie. No bo orbów nie ma. Mogę to zrobić, ale...
Nice. Hunt me. Come on, do it. Duszek? On... A ty. Co tam robisz? Tam jest moja kryjówa tam jest, nie? Paliłem smudge'a, bo widziałem, jak zawrócił. Nie poszedł za mną, tylko zawrócił przy kanapie. Żyjesz?
Jest.
Czując, lecimy?
No.
To nie było zbytnio szybkie. Tylko to pasuje. Tak jest.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Tyle się człowiek upewniał. Po co? Było od razu odjechać.